Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział: pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz Niego. Miłować Go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać. Oto słowo Pańskie. Tak w ostatniej chwili chciałem Mateuszowi zaproponować powiedzenie świadectwa dzisiaj na kazaniu, no bo o miłości. A ludzie mówią, a co się ksiądz na miłości zna? No myślę, Jawor zakochany, to by coś nam powiedział, ale nie chcę. Tak? Zaraz się wkurzę. Dobrze. Tak. Temat właśnie, który jakoś przebija przez dzisiejsze Słowo Boże, to temat przykazania. W pewnym sensie można powiedzieć jakiegoś pewnego nakazu, moralnego przymusu, oczywiście nie zewnętrznego, nie w sensie fizycznego, ale wewnętrznego przymusu, takiego biegnięcia ku tej miłości. Święta Tereska od Dzieciątka Jezus rozmyślała nad tym, czym chciałaby się zająć w Kościele. Miała różne marzenia, łącznie z tym, że chciała być misjonarką. I kiedy czytała list świętego Pawła do Koryntian, dobrze nam znany, 12 rozdział, to jest mowa o właśnie różnych posługach w Kościele, to w 13 rozdziale Paweł pokazuje istotę tych wszystkich posług. Bo w 13 rozdziale, tak jak dobrze pamiętamy, pierwszego listu do Koryntian jest hymn o miłości, bardzo często wybierany na ceremonię zaślubin. I święta Tereska odkryła, że cokolwiek by w Kościele nie robiła, jakiejkolwiek posługi by się nie podjęła, to tak naprawdę to wszystko jest niczym, jeśli nie będzie miała miłości.
I powiedziała: w sercu Kościoła będę miłością. I rzeczywiście myślę, że idąc za tą myślą świętej Tereski, każdy z nas, bez względu na to, jakie powołanie życiowe wypełnia, bez względu na to, w jakiej sytuacji życiowej, bez względu na różnego rodzaju doświadczenia, to może powiedzieć, że takim głównym doświadczeniem, podstawowym, fundamentalnym doświadczeniem każdego i każdej z nas to jest miłość, potrzeba miłości. Trudno wyobrazić sobie małżeństwo bez miłości, trudno wyobrazić sobie bycie ojcem bez miłości, bycie mamą bez miłości. Trudno sobie wyobrazić przyjaźń, w której nie ma miłości w upodobaniu tych samych wartości. Trudno sobie wreszcie wyobrazić kapłaństwo, które by nie było miłością, nie miało w swojej posłudze miłości. To, co właśnie w liście do Hebrajczyków w sposób szczególny jakoś wybrzmiewa, że ta posługa Starego Testamentu arcykapłańska była jakby zewnętrzną. Dopiero Jezus, prawdziwy arcykapłan, jedyny arcykapłan, pokazuje, że to nie chodzi tylko o składanie ofiary zewnętrznej, ale w złożeniu w ofierze siebie. I Jezus to czyni jako arcykapłan, nie tylko składa ofiarę na zewnątrz, On siebie czyni ofiarą. Siebie składa w miłości. Więc pierwsza myśl, która gdzieś niech nam już wchodzi do głowy, do serc, to jest to, że miłość nie jest czymś zewnętrznym. Ona będzie wyrażać się na zewnątrz. Bo rzeczywiście miłość potrzebuje uczynków, potrzebuje właśnie tej rewelacji, objawienia na zewnątrz. Ale jednocześnie musimy mieć świadomość tego, że najpierw ona musi być we wnętrzu człowieka. Czasami są czyny miłości, tak byśmy nazwali, które są pozbawione wnętrza, za którymi nie idzie postawa wewnętrzna. Czasami rzeczywiście pewne rzeczy, pewne zachowania, postawy, one ubiegają, pretendują do bycia miłością. Tymczasem czasami są tylko zewnętrznymi oznakami, są tylko zewnętrznymi czynnościami, a gdzieś za tym nie idzie wnętrze. Więc miłość ma integrować człowieka. To, co wewnętrzne, ma wypływać na to, co zewnętrzne. Z kolei to, co zewnętrzne, ma potwierdzać to, co jest wewnątrz. I dlatego można było powiedzieć za księdzem Twardowskim, miłość to ciężka praca. Co to znaczy kochać? Prawdopodobnie mamy różne doświadczenia miłości.
Prawdopodobnie mamy w naszych głowach, w naszych sercach różne definicje miłości, różne postrzeganie miłości. Dlatego dzisiaj zechciejmy te nasze postrzegania, to nasze definiowanie miłości dopasować czy zestawić wobec tej miłości, którą Jezus daje właśnie w Ewangelii. To przykazanie miłości Boga i bliźniego się w Starym Testamencie, ono zostaje potwierdzone przez Jezusa w Nowym Testamencie, a jednocześnie Jezus pokazuje w sposób pełny właśnie tą integralność, to łączenie tego, co zewnętrzne, z tym, co wewnętrzne. Zatem co to znaczy kochać? Co znaczy kochać całym sercem, całym umysłem i całą mocą? I znowu patrzcie, jak pięknie wychodzi nam tu pewna struktura miłości. Całym sercem. Dla nas serce będzie związane z uczuciami. My tak postrzegamy, Żydzi bardziej myślą o sercu jako miejscu wszelkich myśli, pragnień. To wszystko, co w człowieku się kłębi wewnątrz, tak można było powiedzieć. Niemniej kiedy bardzo często utożsamia się miłość tylko z uczuciem. Uczucie ma to do siebie, że rodzi się bez rozumu. Można tą samą dziewczynę widzieć 100 razy, a za 101 pstryk i się człowiek weźmie i zakocha. Nie mamy wpływu na uczucia w sensie na ich się rodzenie. Bywa tak, że kogoś lubimy od samego pierwszego wejrzenia, a bywa tak, że dopiero po jakimś czasie zaczynamy mieć upodobanie w jakiejś osobie, dopiero gdy poznajemy. I uczucia mają to do siebie, że chociaż mogą być kontrolowane przez umysł, bo ja nie zawsze muszę okazywać uczucia, niektórzy bardzo mocno hamują się w uczuciach, to jednak rozum nie ma wpływ na pojawienie się tych uczuć. A skoro one są takie niezależne od rozumu, to znaczy, że nie są czymś stabilnym. I myślę, że wielu z nas tutaj obecnych, jak już mają trochę lat małżeństwa, tudzież lat kapłaństwa, to wiedzą o tym, że takie myślenie o miłości jako uczuciu no jest za małe. Pięknie się słucha małżonków, którzy mają 20-30 lat małżeństwa, którzy mówią o swojej miłości, mówią, że to nie jest już miłość taka uczuciowa. Oczywiście to uczucie jest. Że niby to jest ta sama miłość, ale inna, bardziej taka dojrzała. Właśnie nie oparta tylko na tych motylkach w brzuchach, prawda? Na tym tylko jakimś wewnętrznym podnieceniu, jakimś takim pragnieniu i tak dalej. Uczucia mają to do siebie, że falują. I bywa tak, i pewnie nieraz tak bywało. Jak ja to mówię czasami na rekolekcjach, że tego Zygmuśka to byś wycałowała we wszystkie miejsca na jego ciele, a nierzadko bywało tak, żebyś złapała pogrzebacza i byś mu to skórę wygarbowała, bo już masz chłopa dosyć.
I pewnie nieraz było tak, że swoją Baśkę byś na rękach nosił. Ale przychodzą takie momenty w małżeństwie, żebyś tą Baśkę na tych rękach z chałupy wyniósł, bo już masz dosyć. Nie kochasz? To są uczucia. Jeżeli człowiek budowałby tylko na uczuciach, to wówczas może się okazać, że te uczucia mogą zerować, a niekiedy nawet mogą pójść w dół całkowicie, poniżej zera. I to, co jest jakieś, można powiedzieć, tragedią ludzi młodych, w dużej mierze ludzi młodych, ja mówię teraz młodych w sensie młodych małżonków, to gdzieś ta świadomość, że miłość jest uczuciem. I kiedy słuchasz ludzi, którzy gdzieś przestają walczyć o swoje małżeństwo, to oni bardzo często mówią szczerze, prawdziwie. Ja już nic do niej nie czuję. Ja już nic do niego nie czuję. To zaraz. Na ślubie piękny hymn świętego Pawła. Miłość nigdy nie ustaje. Wszystko przytrzyma, wszystko znosi. A tutaj 5-7 lat małżeństwa i nagle nic do niego nie czuję. To tak właśnie może być. Mogę właśnie czuć zupełnie coś przeciwnego. Jeżeli człowiek zbuduje tylko na uczuciach, to jest później ich zakładnikiem. Można powiedzieć, że uczucia są takim cukierkiem. Takim coś, co powoduje, że ta miłość jest rzeczywiście taka przyjemna, taka, bym powiedział, pociągająca. Ale jeżeli człowiek pomyśli o miłości tylko jako uczuciu, to w pewnym momencie popłynie. Powiemy o tym, że i w kapłaństwie, i w małżeństwie mogą się pojawić uczucia zupełnie do obcej osoby. Jeżeli tylko uczucia mają być moim jakąś dominantą, mają być moją punktem odniesienia, to po prostu odchodzę i tyle. I mówię jeszcze, mam prawo być szczęśliwy. Tylko czy to szczęście, czy przyjemność? Więc kochać Pana Boga całym swoim sercem to jest jeden z elementów. I bywa tak, także w miłości do Pana Boga, że ta modlitwa dla nas będzie takie ciuciu. Ten różaniec złapiesz, wiadomo kiedy przeleci. Czujesz się na tej mszy świętej jak w niebie. Te anioły śpiewające, to wszystko takie piękne, ckliwe. I spowiedź niekiedy będzie taka, że dostaniesz kopiaka duchowego, że ła, polecisz cały świat zaorasz dla Pana Jezusa. Ale bywa też tak, jak w życiu, że pewne rzeczy robisz z obowiązku, bo są ważne. Chociaż uczuciami jest zupełnie dziś daleko. Dlatego ja moim dzieciakom w szkole mówię, kiedy mówimy o wierze, kiedy mówimy właśnie o miłości, wiara to nie kiełbasa, nie trzeba jej czuć. I nie mówię o tej kiełbasie z Biedronki, co tam pewnie wiele mięsa nie ma, tylko takiej prawdziwej, wędzonej, o której że się teraz pomyśleli i od razu ślinka przylatuje do ust. To takiej kiełbasie mówię. No to wiara to nie jest kiełbasa, nie trzeba jej czuć.
Jeżeli będziemy szukać naszej miłości do Pana Boga tylko na uczuciu, jeżeli będziemy modlić się tylko wtedy, kiedy będę czuć potrzebę, jeżeli pójdę do spowiedzi tylko wtedy, kiedy będę czuć potrzebę, jeśli będę, nie wiem, iść na Eucharystię, kiedy będę czuć potrzebę, to może się stać, że długo mogę nie czuć. W małżeństwie nie wszystko czujesz, w kapłaństwie nie wszystko czujesz, bo w dojrzałej postawie niekiedy robisz coś, może nie wbrew uczuciom, ale pomimo uczuciom. To samo jest w relacji do Pana Boga, do człowieka. Bywają sytuacje, że po ludzku wszelkich argumentów ci brakuje, uczucia nie ma. Uczucie wyzerowane. To wszystko jest szare, długie. I dalej nie kończę. I trwasz. Kochać całym sercem. Kochać całym umysłem. Umysł, rozum jest ukierunkowany na prawdę, na poszukiwanie prawdy. I tak to jest ważne, że kocha się to, co się zna. Dlatego, kiedy mówimy Pana Boga kochać umysłem, to znaczy szukać prawdy w swoim życiu. Szukać tego, co jest prawdziwe, tego, co jest, można powiedzieć, jedynie słuszne. Świat jest nam w stanie dać wiele półprawd, niedopowiedzeń, można powiedzieć pewnych imitacji prawd. I rzeczywiście niekiedy się na to łapiemy. Natomiast kiedy słuchamy Słowa Bożego, kiedy słyszymy to Słowo Boże, dlatego jest słuchaj Izraelu, to trzeba uczciwie powiedzieć, że kiedy człowiek słucha Słowa Bożego, to swoim umysłem widzi, jakie to wszystko jest po ludzku poustawiane, mądre, logiczne, niesprzeczne ze sobą, długofalowo dające naprawdę pożytek. Może na ten moment, no nie mam korzyści z bycia człowiekiem wierzącym. Może na ten moment, bym powiedział, tracę, bo wobec świata jestem naiwny. Może nawet wydaje mi się, że to, co robię, jest bez sensu. Natomiast prawda ma to do siebie, że się obroni. Kochać Boga całym swoim umysłem, szukać prawdy o Bogu, jaki Bóg jest. Prosić Boga, by się objawił, by się objawił jako miłość, by się objawił jako ojciec, by się objawił jako rodzic, który kocha. Jaki Boże jesteś? Co ja wiem o moim Bogu? Na ile ja Boga poznaję? Wiecie dobrze, że w tych relacjach małżeńskich, w tych relacjach narzeczeńskich szalenie ważna jest prawda.
Nie opowiadanie, jakim bym chciał być, czy jakim będę, jaki jestem. I wiecie dokładnie o tym, że najbardziej boli, kiedy człowiek zostaje wprowadzony w błąd, kiedy zostanie oszukany, zwłaszcza przez osobę, która jest dla niego ważna. I sami dobrze wiemy, że często o tym mówimy, że najtrudniejsza prawda jest o wiele lepsza niż najpiękniejsze kłamstwo. No bo jak się da budować relację, jeśli jej fundament jest od razu zły, nieprawdziwy? Kochać Boga umysłem, kochać człowieka umysłem, kochać go rozumem. Prawdę, szukać prawdy. Prawda, która jest źródłem poznania. Prawda, która kieruje człowieka do tego, by budować relacje na stanie faktycznym. Znać swoje ograniczenia, znać swoje słabości, znać swoje wady, bo wtedy mogę coś z tym zacząć robić. Tak jak u lekarza, dopóki się nie postawi diagnozy, nie wiadomo, co leczyć. Nie wiadomo, jak wdrożyć terapię. Dlatego to jest ważne, by nie udawać, by nie jakichś rzeczy nie zakrywać, nie utajniać, powiedzieć, jak jest. Zdrowienie człowieka, zdrowienie relacji, także małżeńskich, zaczyna się wtedy, kiedy człowiek jest w prawdzie. I w małżeństwie, kiedy zaczyna się żyć dwojem, czy dwojgiem, czy trojgiem, czy pięciorgiem żyć, różnymi wersjami, różnymi światami, tak samo w kapłaństwie, kiedy żyjesz rozdzielony na pół, na trzy, kiedy tu coś jest prawdą, a jednocześnie robisz coś, co tej prawdzie zaprzecza, to wszystko cię rozwali wewnętrznie. Miłość domaga się szukania prawdy, stanu faktycznego. I to może być punkt wyjścia dalej. Kocha się to, co się zna. I rzecz ostatnia. Kochać Boga całą swoją mocą. I tu powiedzielibyśmy, kochać to znaczy z zaangażowaniem woli. Wola z kolei jest ukierunkowana na dobro. Wola może być niekiedy słaba, bo jesteśmy ludźmi. Upadamy, grzeszymy, błądzimy. Dlatego to jest pytanie o dobro. Co jest przedmiotem mojej woli? Czy przedmiotem mojej woli jest dobro? Czego szukam? Co jest celem mojego działania? Czy szczęście, czy przyjemność? Czy dobro obiektywne, czy dobro moje subiektywne? Coś, co może niekiedy nazywam miłością, a tak naprawdę jest jedynie korzystaniem, braniem, używaniem. Dobro. Co rodzi moje postępowanie? Zatem widzimy, że miłość, no właśnie, to ciężka praca, bo ona wymaga pracy nad sobą. Ona wymaga trwania w postawie ponawiania wciąż tej decyzji, pójścia za swoim umysłem, który szuka prawdy, swoją wolą, która jest mobilizowana do tego, by działać, by walczyć, by się zmagać.
I wreszcie na okrasę, na osłodę sercem, uczuciem. Więc kiedy będziemy patrzeć na miłość, która jest tym punktem odniesienia, miłość Boga i bliźniego, niech tym punktem odniesienia będzie właśnie ta wizja chrześcijańska miłości. Może warto by było zobaczyć w tych różnych relacjach, więziach, które tworzymy, gdzie jeszcze trzeba tę miłość umacniać, czego może jej brakuje. Jednocześnie prosić Boga, który jest miłością, by naszą miłość uświęcał, przemieniał. Bo kiedy nam będzie brakowało dobrej woli, niech Bóg tą wolę wzmacnia. Kiedy będzie brakowało nam właśnie takiego zaangażowania, kiedy przyjdzie jakieś zrezygnowanie, kiedy właśnie może uczucia polecą w dół, niech Bóg będzie naszą siłą. W sercu Kościoła będę miłością. Co robisz, rób z miłością. Amen.